Są takie momenty w historii naszych sąsiadów, o których się nie mówi na lekcjach w szkole, a są bardzo ciekawe i mogłyby zainteresować uczniów. Zastanówmy się. Coś tam czasem powie się o zjednoczeniu Niemiec przez Bismarcka, w paru zdaniach może wspomni się o Germanach, Iwanie Groźnym czy Marcinie Lutrze, ale na przykład o bałtyckim łańcuchu i śpiewającej rewolucji mieszkańców Estonii, Łotwy i Litwy to już musisz poczytać sobie sam. O południowych sąsiadach wiemy tyle, że mają krecika, śmieszny język, demokrację, że u nich precali komuś barana,
Mne normálne lata z rukou vypadla. Kúkam.
a jak facetka z historii dojdzie do XX wieku, to może ci wspomni o praskiej wiośnie i interwencji państw Układu Warszawskiego w Czechosłowacji. Najprawdopodobniej jednak będzie to już czerwcowa lekcja, na której tak masz przewidzianą klasową wycieczkę albo poprawianie klasówki z matmy. Dlatego dobrze, że z bogatej historii Czech i Słowacji można wyciągnąć czasem materiał na grę. Last Train Home opowiada o wydarzeniach, które miały miejsce naprawdę i na pierwszy rzut oka są one absurdalne. Ashborne Games przedstawiło opartą na faktach historię czechosłowackiego legionu, który w trakcie I wojny światowej walczył po stronie Ententy przeciwko Austro-Węgrom i Niemcom. Po rewolucji październikowej w Rosji w 1917 roku, kiedy bolszewicy przejęli władzę, sytuacja na froncie wschodnim stała się jednak niepewna dla alianckich oddziałów, w tym Czechów i Słowaków. Legioniści chcieli wycofać się na zachód, aby dołączyć do walk na frontach zachodnich. Jednak w wyniku konfliktów z bolszewikami znaleźli się w trudnej sytuacji. Legion musiał szukać alternatywnych tras powrotu do swojej ojczyzny i ostatecznie zdecydowano się na trasę przez Władywostok, na samym krańcu Rosji. Ale jakby ktoś nie wiedział, tym krańcu, który graniczy z Japonią. To było bardzo długie i trudne przedsięwzięcie, ponieważ żołnierze musieli pokonać pociągiem rozległe obszary Syberii, zanim dotarli do upragnionego Władywostoku. Czy warto wziąć udział w tej opowieści? Zapraszam do recenzji Last Train Home. Ashborne Games nie zamierzało tej historii spłycać. Prolog zaprowadza nas do Moskwy i po kilku ważnych wydarzeniach dowiadujemy się, że z Armią Czerwoną się po prostu nie dyskutuje. Natomiast właściwa część gry to długa, naszpikowana misjami i zdarzeniami kampania do Władywostoku, której przejście może zająć i z 40 godzin. Wszystko zależy od tego, jak bardzo jesteście chętni na dbanie o wiele aspektów naraz, ale o tym jeszcze później.
Last Train Home jest mieszanką survivalu i RTS-a. Ten pierwszy rdzeń jest kluczowy, bo prowadzony przez nas pociąg nie może zostać zniszczony, a załoga rozbita przez klęskę głodu, chorób czy dezercji. Na Steamowej karcie gry można przeczytać jeden cytat z zapowiedzi, że jest to miks Frostpunka i Company of Heroes. Trochę tak, ale w warstwie strategicznej nie budujemy budynków, czasem może jakąś wieżyczkę, dworzec czy obóz przejmiemy, ale nie mamy pod swoimi skrzydłami nie wiadomo ile wojska. Bardziej porównałbym to do starusieńkich Soldiers Ludzie Honoru, ale kto oprócz mnie pamięta o tej grze? Później to wytłumaczę. Przez całą rozgrywkę ta mieszanka dwóch gatunków jest płynna, więc najpierw omówmy sobie kwestie survivalowe. W Last Train Home nie zabraknie dbania o każdy aspekt pociągu, który składa się z lokomotywy i różnych wagonów. Oprócz mieszkalnych mamy też magazynowe, warsztatowe, kuchnie czy medyczne. To od nas zależy, w jakiej kolejności wagony będą ustawione, jaką lokomotywą pojedziemy, czy kolejne wagony będą doczepiane i tak dalej, czy stać nas na artylerię, która mogłaby pomóc nam w misjach. Każdy wagon możemy ulepszać. Mając wzgląd na to, że jedziemy w miejsca coraz zimniejsze, musimy zadbać o komfort cieplny naszych żołnierzy. Ale w innych wagonach ulepszenia będą dotyczyć też np. większej liczby stanowisk do wykonywania badań czy wytwarzania posiłków lub amunicji. Jest to całkiem sprawnie pomyślane, choćbyś chciał, to musisz zadbać o takie detale, bo z czasem wpadniesz w duże kłopoty. Nasz pociąg nie zatrzymuje się tylko na stacjach. Przemierzając całą Rosję natrafimy na różne miejsca, które mogą generować nowe misje, ale przede wszystkim są potrzebne do zbierania lub wymiany surowców. Podstawowym surowcem jest paliwo, dzięki któremu pociąg pojedzie dalej i nie zamarzniemy na śmierć w środku syberyjskiej tundry. Kolejne to drewno, metal i tkaniny, dzięki którym stać nas będzie na ulepszenia pociągu, ale w kryzysowych sytuacjach stanowią też dobrą walutę w handlu. Do tego proch strzelniczy i zioła, dzięki którym wytworzysz naboje, granaty i apteczki. Surowce są towarem, którego zawsze nam za mało, więc będziemy ich szukać gdzie tylko się da. W misjach pobocznych jako zapłatę, łowiąc ryby w pobliskich jeziorach, wycinając lasy, tych u nich mnogo. Również w sekwencjach RTS rozsiane są po całej lokacji. Warto wychylić głowę, byle tylko mieć za co przeżyć kolejne dni. Nasz pociąg może się też zepsuć, w późniejszych etapach nawet być ostrzeliwanym przez goniącą nas Armię Czerwoną. Czasem jakaś przeszkoda będzie leżeć na torach i musimy ją usunąć. Jeśli coś może nam utrudnić przejazd, to po prostu utrudni. Nie jest różowo również w aspekcie ludzkim. O wojaków trzeba dbać. Każda ekipa, która opuści pociąg, po jakimś czasie straci siły i będzie musiała wrócić. Można ratować się przedmiotami jednorazowymi, które zwracają całą kondycję, podnoszą morale czy niwelują głód, ale problemów będzie coraz więcej. Rany, które odnoszą żołnierze, mogą przynosić negatywne bonusy i nieleczone spowodować śmierć. Każda śmierć zmniejsza morale i żołnierze zdezerterują, będą woleli iść na piechotę niż zginąć paręset kilometrów dalej pod twoimi rządami.
Mógłbym tak wymieniać i wymieniać, w czasie tych kilkudziesięciu godzin naprawdę wiele możesz zepsuć. Jeśli wszyscy dojadą w jednym kawałku, możesz śmiało sobie gratulować. Żołnierze mają też swoje role w pociągu i na polu bitwy. To my im je przydzielamy w zależności od liczby punktów w 6 różnych cechach. Nasz KM-ista w walce może także służyć jako robotnik dorzucający węgiel do pieca w lokomotywie. W trakcie kolejnych godzin można robić hybrydy, np. strzelca i medyka, który będzie jednocześnie dobrym strzelcem, ale apteczkę w kieszeni również będzie miał. To dobry pomysł, który studiu Ashborne się udał, gdyż role te sprawdzają się znakomicie i powodują, że mamy dużą swobodę w kreowaniu swojej załogi i śmierć jednego wojaka nie jest aż tak bolesna. W trakcie gry paru legionistów zasili nas swoją obecnością i będzie można uzupełnić przetrzebione szeregi. Jednak warto pamiętać, że są to rzadkie sytuacje i nowych żołnierzy nie da się kupić czy w jakiś łatwy sposób werbować na potęgę. Last Train Home to liniowa gra, ale wymagająca od nas często decyzji. Czasem będzie to wybór drogi, którą akurat pojedziemy, choć takich momentów jest niewiele. Więcej jest wyborów moralnych czy zdarzeń losowych, gdzie musimy zdecydować się na jedną z opcji, a te mają swoje konsekwencje. Wielkie brawa dla studia Ashborne po raz kolejny, być może przez, jakby nie patrzeć, bliskość naszych narodów, ale ta cała historia wciągnęła mnie. Dobrze napisane misje fabularne, wiele ciekawych wątków w misjach pobocznych, chęć dojechania Armii Czerwonej. To wszystko złożyło się na naprawdę ekscytującą przygodę, w której my jako głównodowodzący bierzemy odpowiedzialność za legionistów, by dojechali szczęśliwie do Pragi. Przez Władywostok. Warstwa RTS Last Train Home jest naprawdę przyjemna, w pewnych aspektach uproszczona, w innych rozbudowana od typowych przedstawicieli tego gatunku. Mógłbym nawet się zatrzymać i spróbować zastanowić się, czy chyba jednak bardziej Last Train Home jest RTT niż RTS, ale to szczegół. Do walki możemy wystawić maksymalnie 10 żołnierzy, a minimum 3. Jak wspominałem, każdy legionista ma swoją specjalizację, od tego zależy, jaką broń będzie trzymał w dłoni i ewentualnie jakich przedmiotów będzie mógł użyć. Każdy wojak może odratować nieprzytomnego towarzysza, ale już tylko medyk może nosić apteczki i doleczyć pacjenta w trakcie walki. Po mapie porozrzucane są różne przedmioty i surowce, czasem będzie też jakieś działko do odbicia, pojeździmy też samochodami pancernymi, ale tylko gdy znajdziemy paliwo. Lokacje są świetnie przygotowane, zwykle misje nie są krótkie, potrafią zająć nawet 30 minut i mieć kilka celów głównych. Walka przypomina mi na przykład wspomniane Soldiers Ludzie Honoru. To w tej grze również mieliśmy zarządzanie ekwipunkiem, nawet bardziej rozbudowane. Wrogów było zdecydowanie więcej niż nas i często trzeba było podchodzić metodycznie i nie skupiać się na szarży. W Last Train Home jest pewien rozsądek i gra nie ma takiego przegiętego poziomu trudności, gdzie starcie z większym patrolem już było wyzwaniem, Ale łatwo nie jest. Armia Czerwona jest przeważnie dobrze umocniona, ma pojazdy pancerne czy działa, jednak my możemy się skradać i szykować pułapki, czasem obejść wroga inną drogą, więc nie mogłem powiedzieć, że się nudziłem. Jedyny zarzut, który też nie jest jakimś dyskwalifikującym całą pracę twórców, jest to, że główne misje potrafią mieć zdecydowanie zbyt różne poziomy trudności. Niektóre w początkowych etapach dawały w kość, inne przechodziło się na dużym luzie. Graficznie jest nieźle. Szału nie ma, ale jestem ostatni do krytykowania tego typu gier za oprawę. Te elementy, które powinny być przejrzyste, jak interfejs, wszystkie znaczniki na mapach, informacje o legionistach, pociągu, są. I po paru godzinach nie miałem problemów, by się w tym odnaleźć. Pochwalę też studia Ashborne za dialogi w ich rodzimym języku. Nie mam wątpliwości, w jakim języku powinniście słuchać wszystkich dialogów. Czeski akcent, czeskie słowa, chytej, a nawet krucji się znalazło, ale kurde, nie nagrało mi się. Pozdrawiam Klocucha tak w ogóle.
Rozkazy, majore. Naši vůdci chválí naše odhodlání během cesty přes Sibiř a dychtivě očekávají zprávy o našem příjezdu do Vladivostoku.
Parę tygodni temu na naszym streamie, gdzie ogrywaliśmy prasowe demo Last Train Home, było źle. Gra była fatalnie zoptymalizowana, a teraz śmiga idealnie. Ja może też nie do końca zwracałem uwagę na to, co oferuje i trochę pomyliłem się ze wstępną, bo to było demo, ale jednak oceną Last Train Home. Gra dojeżdża do stacji bardzo dobra. Jeśli lubicie tego typu produkcje jak Frostpunk czy This War of Mine, interesujecie się historią, no albo jesteście Czechami, to musicie w Last Train Home zagrać. Nie spodziewałem się, ale dostałem jedną z najlepszych gier w tym segmencie z ostatnich kilkunastu miesięcy. Walka jest solidna, zarządzanie pociągiem i żołnierzami wciąga, historia niezwykle interesująca i podana w taki sposób, że chce się ją chłonąć. Ze swojej strony ogromna polecajka. Myślę, że nie pożałujecie. Aha, podszkolicie też język czeski. To je wse w tomto materialu. Ne zapomeňte komentować, lajkować a odebírać nasz kanal. Ahoj!